Watch out, watch out, watch out! His name is John C.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku, natomiast y, dzisiaj, tak jak widzicie, nie ma kamerki, jeszcze sobie sprawdzimy. Niestety tak, kamerka się popsuła i ona czasami ożywa, więc chciałem zobaczyć, czy działa, ale nie działa, więc dzisiaj macie jak za starych czasów jeszcze bez kamerki. Natomiast y, dzisiaj zagramy sobie na main, jak widzicie, bo straciłem rangę, więc trzeba znowu z powrotem wbić globala i gramy dzisiaj takie, taki solo meczyk. Zobaczymy, jak to pójdzie. Przypuszczam, że tutaj nam dobierze jakieś tam, przypuśćmy, Supremy, to jeszcze mam jakiegoś streamera, super, to na pewno jakiegoś kozaka nam dobrało, to damy radę na pewno. Więc tak jak mówię, bez kamerki, kamerka jak dojdzie skupiona, to, to będzie niedługo, natomiast no jakoś musicie przeżyć, po prostu, bo nie mam tego jak inaczej zrobić. Okej, hello. Nic nie mówią?
Hello?
O, myślałem. No nie wiem gdzie, a kryje. I can play A-side. No i w każdym razie, yy, co ja chciałem powiedzieć?
Sorry, Thank you, thank you, thank you.
Teraz wam pokazuję język, ale tego nie widzicie. Już ktoś kosy rozdaje? Flash? Outlong. Ja ginę oczywiście. A jeszcze jednego heada dałem. Nie fair. Ajajaj, free long. Kurde, on jest headshotted. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, że dałem heada, gość nie zginął. Nie wiem, przez co on mógł dostać. W każdym razie... O! Zrobiłem niby coś z niczego, bo byłem w głupiej pozycji. Should be low, I don't know. Aha. Okej, I headshotted him for ten H P. Ja mam teraz co chwilę coś tam się patrzę w kamerkę i takie głupoty robię, a to w ogóle bez sensu. No zobaczymy, jak to będzie działało, bo nie chcę być dedykowanym long playerem, bo to nie jest fajne nigdy. Oj, Snade'a zarzucił gościu. Jak za starych dobrych czasów, kurde, wbijamy globala grając solo z randomami. Też zawsze grałem w sumie tam
Maybe lower tunnel.
z różnymi ludźmi grałem w sumie, to nie. No gdzie ten gość jest? Halo. No ale się naczekałem, kurde, żeby gość wybiegł na otwartą przestrzeń i... O, będzie M K? Będzie. A wszyscy zmieniają <laughs> na kosę, widzicie wy to? Flashing. O, się cofa.
Can you flash long now?
Two B.
Can you flash? A jak mnie, jak mnie sprawdzą, to jestem w dupie.
One.
No i znowu jestem w dupie i znowu too long. I znowu robię dwa fragi z głupiej pozycji. O! Dobra, to mamy coś kiepskich aimerów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo ci koledzy nie wyglądają na y, zawodników, którzy są w stanie nam wykierować meczyk. Co ja jestem, ja sobie nie poradzę. I znowu tego longa muszę kryć. No nie podoba mi się ta sytuacja. Flashing. Dobra, zostawiamy go w piachu pięknie.
One short.
Xbox B.
Chyba nie przeszedł, co? Świetnie. Smoke. Xbox. Left side. No co on skacze, kurde, mówię mu left side, Xbox. No wiem, że chciał wskoczyć. O, nice.
One car.
Ale ładnie zrobiłem. A, Skrik O P. Ja na rys na szorcie? Czy on nam idzie gdzieś? Nam idzie, bo
Upper.
spróbujemy tutaj jak snajper stać. Oni przez całą rundę sejwowali praktycznie po tym, jak ich zabiłem tam. Co to B jest?
One low speed. B B.
Nicht good. Żółty tam jest, to jak to jest B? Otóż to, good job.
Nice.
Aczkolwiek good job to tutaj ja zrobiłem we wszystkich rundach na razie. Ups, bad molly. O, ale mi dał. One more long. One more long. Chyba do longa teraz nie pójdą, co? Flashing? Ja zawalczę.
Ahaha, co to są globale czy co? Dobra, uciekam.
Orange, back, back. Wait.
One more long. Can you flash long? Never mind. Dobra, to ja spierdzielam sobie. Kulturalnie mówiąc. Kolejny raz na longu wszystkich niszczę, nie? Tam. Bardzo tchórzowsko grają. Ja tu same opening frag robią i tak się kampią. Mam nadzieję, że w Tero tak nie będzie. A przynajmniej się komunikują, nie ma źle. No, coś ten repmach, nie wierzę coś w niego. O, ale jak go dojedzie, dasz radę. Och, och. No ja tu kurde takie rzeczy robię. Super fragów dużo robię, a <laughs> oni takie rzeczy odwalają. No, chyba trzeba będzie wykierować ten meczyk, I think. Hmm, chyba zmądrzeli. Okej. Short.
Short, careful.
Co dużo na tym shorcie, coś chyba widzę. Aj. Ciągnąłem tego spraya, ta główka tak się ruszała, jeszcze mi tam druga główka rozproszyła. Nie wiem, czemu do was do kamerki gadam, ale tutaj mamy gościa, który... Uff. Ten streamer, ja myślałem, że to jest pewniak, kurde. Streamerzy powinni być dobrzy, a on to co, kurde, streamuje swój silverowy skill? No nie tak to miało wyglądać, proszę państwa. Flashing again. Let's fight. Holy shit.
Back, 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 back.
I znowu zrobiłem... Patrzcie, ile entry fragu. Ja po prostu robię entry frag za entry fragiem. Entry frag powiedziałem <laughs> przez przypadek. Jest nieprawdopodobne. Co oni longiem tam już cisną? Na B nikt nie poszedł. Nie wiem, co oni grają. Ja jestem bez kitu zszokowany. Ja się skampię po prostu. Dobra, to jest pierwsza runda, w której nie musiałem zabić przy... Jakaś broń tutaj leży? Mamy pierwszego fraga.
Take up.
Tam się będą pewnie bali.
Yellow.
Chyba dużo na midzie było.
Power.
Bo tamten flashował chyba komuś, dokładnie. Na Xboxie.
Mob me.
I last nie wiem gdzie. Można longa przyjść. Jest B? Nie chcę dwa razy pod rząd krócić longa, bo będą kampić na mnie.
To me. Long.
Let's save maybe?
No i niestety, tak się kończy połówka. Nie skończyła się źle, ale mam naprawdę obawy co do tego, jak będzie wyglądało Terro.
Come on.
Ok, green will go. We just need to, need to jump a lot. A, flashów nie ma, zielone se B czyste.
Car, car.
The fuck? Co tu się odwaliło, nie? Paki nie ma ciągle. Okej. Good job. Fajnie, paki tutaj nie było, ale wyszło dobrze. Dobra, nie będę z Diglem walczył, bo...
Orange push. Down.
<laughs> Ojejku, Anuku. Mówię, nie będę z Diglem walczył, było info jeden B.
Go long, yellow.
Słyszałem, że ktoś się na outside B strzela z tym moim gościem. Więc pomyślałem, okej, to jest ten gościu, mogę podejść B i zająć, jak gość się wychyli, to go w ciało zespamuję. A tu dupa. To jest ta nagle heada. Ło, ten Laru, jakiś dobry gracz, co?
Mid.
Otwiera u nich. No u nas mamy...
Go, go.
Co on odwala? On tak o, po prostu se dupą wyszedł. Nie ufam im, bo oni są najsłabszymi graczami tutaj.
One shot.
Ojejku, what a gracze. No ja okej, no dostałem... O, Repmach <laughs> rozłączył się. Dobra, to nieźle. Pushing long, long doors, long, long, long doors. Close. Tak jest.
I have armor.
Ninja, ninja.
Play, play time, play time. X D. O, to są tacy gracze. Każdy gra pojedynczo teraz i każdy się kampi. No i tak jak właśnie przypuszczałem, że to będzie wyglądało, to tak to wygląda. Pięknie.
One, one.
Push short.
C T A V P.
One. Nice.
Nice.
Gdzie last?
Ramp, ramp, ramp.
A V P.
five H P, five H P.
One shot. Wait.
No time, go. Good job.
Good job.
O nie, wszyscy pojedynczo.
Two B, two B. Go A, go A, go A, go A.
Blue take bot. Bot. Blue take bot.
Flashing over. Co tu się dzieje? Two B. One outside B, one B.
Flash C T orange.
Yeah, do it. No nie. Skinner? Zabiję go jeszcze. Nie wychyli się. Flashing. Jeszcze jakiś skill chyba, albo side. Pięknie.
Sit one. Go plant orange.
Hitting.
Okay.
Go under window, low H P. One tunnel.
One tunnel.
Tunnel.
Last tunnel.
No flash, not wait.
Fl flashing.
Jak zacznie walczyć z moim, to dopiero się wychylę.
Going, going. Good job.
Good job, team.
O, i banik. Nice. O nie, co tam się dzieje? Dobra, ja popatrzę plecy już. Flashing side.
Short, short car.
Flashing.
More flash, yeah?
Okej.
More car. And the secret.
Aj, kurde, ja myślałem, że ostatni jest, to było zwalone.
Last car middle.
O nie, nie, nie. Ten tego nie ugra. Jakich ja mam teammateów, masakra. Ja też zwaliłem, ale myślałem, że to jest last, nie?
Take bomb.
Uff, good job. Super, że ugrał. Ma dużo fragów, no nie jest taki beznadziejny. Ale no. What? A bot killed him.
One.
Co się odwala?
Double.
Kurde, mnie zablokował ktoś. Ajajaj.
One shot.
Patrzę na to.
I can flash. Smoke C T. More B. Go me to B with me.
Outside B. He's watching mid.
Door one door.
Co on nie słyszał? Don't rush B. Ciekawe, czy zrozumieli go rush? To ja powiedziałem don't rush. I said don't rush, man. A oni se rushują, no co oni? Co za silvery?
One door low speed.
Go back T-spawn.
No, nie ma co.
Save, save.
B platform, A V P.
Aj, aj, aj. Go long, taki jest plan. To lecimy. Oj, bot już nie żyje. Oczywiście gdyby nie ja. Ważna runda, nie można tego przegrać. Ktoś shortem idzie, tak? I flashowali chyba, tam jest dwóch.
Two guys low H P. <laughs> ten H P, two guys.
Okej, no nie ma źle. Remis jest z botem. Skąd oni tyle lawów mają? Z paką sam na mid. Kiedyś szczelę.
Go mid to B, guys.
Dlaczego ja dostałem? No jaki niefart w ostatniej rundzie. Takie coś. Drzwi? O, co tak plantuje, tak o. Okej, jeden krył B.
Platform is B.
<laughs> Ale zmyłka. No dobra, jest szansa to wygrać. Nie, nie pikuj, nie, nie, no co ty robisz?
One.
Nie róbcie mi tego. Przyjmijcie jakieś ludzkie pozycje.
One grenade.
Platforma i pod oknem na przykład. Zaraz go z tuneliku wejdzie. Oby nie. Please.
Dar.
Nie! Nie, taki bot! Patrzcie tego bota z globala. Oh my god! On strzela w biegu. Oh my god. Oh my <laughs> god. Co to było? It's okay.
Ojejku. No dobra, słuchajcie. <laughs> Ja powinienem być z każdym z tych miejsc tutaj. Ojejku. <laughs> Nie wierzę. Dostałem Suprema tak jak się można było spodziewać. Czyli można remis mieć, słuchajcie. Można mieć remis i dostaję rangę z powrotem. Kurde, tak ja takiego czegoś nie wiedziałem. Okej. No i mieliśmy same Supremy w enemy. No i tak to wyglądało. Nie wiem, jak ten Alita miał więcej fragów ode mnie, bo był naprawdę słaby, ale byli tutaj <laughs> jeszcze słabsi w tym teamie. A mimo tego grało się całkiem okej. Tak więc słuchajcie, to by było tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się taki filmik podobał. Wiem, że bez kamerki, ale już niedługo będzie z powrotem z kamerką, jak dojdzie do mnie. No i tyle, więc zostawcie suba, łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, na razie.